Witam. Pokażę Wam dzisiaj zestawienie trzech urządzeń, które pozwolą na utrzymanie prawidłowej wilgotności w domu, takiej pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Bo jeżeli czujecie taką suchość powietrza, suchy nos, e, suchą skórę, pokasujecie, dzieciaki chorują, no to znaczy, że trzeba coś zmienić, coś z tym zrobić. E, porównam parametry tych urządzeń Philipsa i sami zdecydujecie, który jest dla Was najbardziej optymalny. Na rynku najbardziej popularne nawilżacze to nawilżacze ultradźwiękowe. One, z nich wydobywa się taka delikatna biała mgiełka, która niestety osadza się na meblach w postaci mokrych plam. Te nawilżacze korzystają z technologii nanocloud i dzięki temu oczywiście umożliwiają odpowiednie nawilżenie powietrza w pomieszczeniu. Wydostaje się z nich mgiełka wodna, ale jest niewidoczna dla oka, dlatego że te drobinki wody są bardzo e, intensywnie rozbijane, są malusieńkie, na tyle, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach e, nie przenosi się e, na tych drobinkach wody już bakterie, kurz i inne szkodliwe substancje, więc są zdrowsze. Wszystkie te trzy urządzenia mają automatyczne sterowanie. To nas bardzo wyręcza, to znaczy e, pozwala nam utrzymać ten poziom wilgotności między czterdzieści a sześćdziesiąt procent, e, pozwala nam, e, informują nas, kiedy trzeba wymienić filtr, kiedy trzeba dolać wody, e, pozwalają na przykład na ustawienie, e, także urządzenie pracuje godzinę, cztery, osiem godzin, e, ma specjalny tryb e, podczas snu, urządzenie działa optymalnie e, ciszej, tak żebyśmy komfortowo spali. A teraz pokażę Wam e, poszczególne każde z tych urządzeń, e, porównując ich funkcje. Nawilżacz powietrza składa się z kilku elementów. Zdejmę teraz e, tą część elektroniczną z wentylatorem, a w środku, zobaczcie, mamy jakby pojemnik na wodę i filtr, który nasiąka e, wilgocią, taki filtr nawilżający. Jego umieszczamy w środku i dzięki niemu będzie ta wilgoć mogła rozchodzić się w pomieszczeniu, oczywiście dzięki wentylatorowi, który będzie ją odpowiednio rozprowadzał. Uruchamiam urządzenie i od razu mam informację, jaki jest poziom wilgotności powietrza. Tutaj trzydzieści sześć procent, no mogłoby być trochę więcej, przynajmniej pięćdziesiąt procent, więc jak najbardziej konieczne jest używanie tutaj nawilżania, nawilżacza powietrza. Mogę ustawić poziom tego nawilżenia na czterdzieści, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt procent albo pozwolić, aby automatycznie urządzenie ustawiło nam ten poziom wilgotności i zdecydowało o takiej prędkości wentylatora, aby tutaj wskazany poziom wilgotności pięćdziesiąt procent utrzymać. To mamy tryb auto przy prędkości urządzenia. Jest też tryb nocny. Praca taka cichsza trochę. Dwie takie fale, szybszy i trzy najszybsze. Tu chciałam Wam jeszcze pokazać timer. Możemy ustawić, określić czas pracy urządzenia na godzinę cztery lub osiem, albo nie ustawiać żadnej z tych godzin i praca urządzenia będzie ciągła. Pokażę Wam teraz nawilżacz powietrza z opcją oczyszczania. Tu zobaczcie, jest filtr nawilżający, on będzie nasączony wodą i wentylator dzięki temu będzie rozprowadzał powietrze w odpowiednio na wilgotne. Wkładamy tą część. A tu mamy zbiornik na wodę. On ma aż cztery litry, czyli nie będzie trzeba bez przerwy biegać i tą wodę dolewać, bo jest dosyć spory. O, słyszycie, jak woda jest pobierana przez urządzenie. A teraz druga część. Pokażę Wam, jak wyglądają filtry. O, tu mamy taką siateczkę, która pierwszy ten kurz nam złapie. A tak wygląda filtr. Teraz uruchomię urządzenie i pokażę Wam, jak działa. Uruchamiam urządzenie. Tak samo mam informację o poziomie nawilżenia. I teraz mogę ustawiać opcję pracy urządzenia na jedną, dwie, trzy, cztery i tak aż do ośmiu godzin. Mogę zmienić, to mam tryb automatyczny, pierwszy poziom prędkości, drugi, trzeci i automatyczny, taki, który dostosuje poziom też wilgotności. I teraz e, mogę ustawić poziom wilgotności na czterdzieści, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt procent. E, mogę zobaczyć, jaka jest temperatura w pomieszczeniu, bo od tego też zależy poziom e, wilgotności. E, I e, mogę wyłączyć na przykład to, żeby ten panel nie był widoczny, bo e, nie chcemy, żeby tu się pojawiały żadne wyświetlane informacje. Ważną też rzeczą jest to, że jest kontrola rodzicielska, to znaczy, że jeżeli ustawimy dane parametry na urządzeniu, a jest to bardzo atrakcyjny panel do zarządzania przez dzieci, a nie chcemy, żeby nam zmieniał ustawień, wystarczy, że tą kłódkę przytrzymamy, naciśniemy i jakby maluszek może tutaj kombinować i nic nie zmieni. Potem możemy to odblokować i sami jakby zmienić ustawienia.
I na koniec oczyszczacz powietrza z opcją nawilżania. Pokażę Wam, gdzie dolewamy wodę. To jest zbiornik na wodę. Mamy filtr nawilżający. On nasącza się wodą i potem wentylator optymalnie rozprowadza tę wodę po pomieszczeniu. I zdejmę panel przedni, gdzie widać kilka elementów. Pierwsza to siatka. Tak wygląda. Na niej się zbierają pierwsze zanieczyszczenia. Tu mamy filtr węglowy, filtr HEPA. No i w środku widać filtr nawilżający, tu jest wentylator. Więc zobaczcie, powietrze, które wchodzi do urządzenia, górą się wydostaje, musi przejść te, przez te filtry, filtr i tu zatrzymuje właśnie zanieczyszczenia. Uruchamiam urządzenie. Tu mamy podobne opcje, ale jest ich ciutkę więcej, bo mamy informację o tym, czy dodać wody, czy oczyścić urządzenie, czy wymienić filtry. To jest bardzo ważne. Tu oczywiście poziomy prędkości, czas pracy urządzenia, poziom wilgotności, ale największym bajerem tego urządzenia jest czujnik jakości powietrza. Jest on tutaj z boku urządzenia i yy, zrobię taki brutalny test, bo tu z przodu widzicie, jest taka wizualna informacja o tym, czy powietrze jest czyste, czy nie. Tu pali się niebieska lampka, to znaczy, że powietrze jest w porządku, ale jeżeli będzie fioletowa, już nie mówię o czerwonej, to znaczy, że powietrze nie jest zbyt czyste i urządzenie na pewno będzie potrzebne w takim wypadku. Zrobię taki brutalny test. Mam zapaloną świeczkę, którą zdmuchnę i zobaczymy, jak zareaguje urządzenie. Urządzenie działa w trybie auto, więc zobaczcie, wykryło dym, wykryło nieczystości, pokazuje już na czerwono, czyli jest mocniej i automatycznie przełączyło się na najszybszy tryb oczyszczania powietrza. Oczywiście to jest taka skrajna sytuacja, no bo tu jest taki czad ze zdmuchniętej <laughs> świeczki, takie nieczystości, ale ważne jest to, że możecie być spokojni, bo urządzenie samo wyczuje, kiedy musi pracować intensywniej, kiedy to powietrze wasze potrzebuje właśnie mocniejszego czyszczenia.
Tak właśnie prezentuje się zestawienie nawilżaczy powietrza. Myślę, że wybierzecie jakiś najlepszy dla siebie. Na pewno jest wiele parametrów i w zależności od Waszych potrzeb wybierzecie taki, który pozwoli Wam oddychać zdrowym, czystym powietrzem. Dziękuję.